Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony ROIS T V, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj trzynasty odcinek serii Ligi Typera. No i jak zawsze na początku przedstawiam wam od razu mecze. Yy, poprzedniego odcinka mieliście do, do typowania siedem meczy. Pierwszy mecz to był, to były Derby City, yy, taki mini Derby City, Manchester City kontra Leicester City. Manchester City pokonało Leicester jeden do zera. Yy, skromnie, ale zawsze trzy punkty. Drugi mecz to hit razy trzy, to już jest pierwszy mecz Ligi Mistrzów, oczywiście ten rewanżowy. Liverpool, Barcelona, tutaj Liverpool pokonał Barcelonę. No, niespodziewanie może nie, ale zaskocz-, zaskakująco cztery zero. Yy, no i Liverpool melduje się w finale Ligi Mistrzów. Trzeci mecz to hit razy dwa, kolejny mecz półfinałowy rewanżowy Ligi Mistrzów, Ajax Tottenham było wtedy dwa dwa i uwaga, w dziewięćdziesiątej szóstej minucie Tottenham w doliczonym czasie gry strzelił na trzy dwa, przy czym on też melduje się w finale i zagra z Liverpoolem. Takie mm, dwie drużyny w finale Ligi Mistrzów angielskie. Tak samo jest w Lidze Europy, też są dwie drużyny angielskie. Czwarty mecz to jest trzecia liga, Or-, Orlęta Radzyń Podlaski kontra Podlasie Biała. Podlaska Orlęta pokonały skromnie jeden zero. Piąty mecz to jest dużo bramek tutaj padło. To jest y, kolejny mecz półfinałowy Ligi Europy. Walencja Arsenal. Arsenal pokonał cztery dwa Walencję. Szósty mecz hit razy dwa to jest pierwsza liga, Sandecja Nowy Sącz kontra Raków. Tutaj dwa do dwóch. I ostatni mecz Radomiak Radom Siarka Tarnobrzeg. Radomiak rozgromił Siarkę pięć do zera. No i Radomiak melduje się po tym meczu w pierwszej lidze. No i oczywiście z tego meczu Radomiak Siarka będzie u mnie na kanale vlog. Yy, taki jakby skrót meczu i feta z awansu Radomiaka. Więc spodziewajcie się tego vloga na moim kanale. Teraz wyniki dwunastego odcinka Ligi Typera. Yy, wygrał ten odcinek Matt Hazard dwanaście, który zdobył czterdzieści dziewięć punktów. Drugie miejsce Szachfran trzydzieści punktów. Trzecie miejsce Kibic Orląt Radzyń Podlaski dwadzieścia pięć punktów. Czwarte miejsce Blodex X dwadzieścia cztery punkty i piąte miejsce Dan siedem X dwadzieścia trzy punkty. Gratuluję Matt Hazardowi wygrania odcinka. A teraz klasyfikacja generalna. Na pierwszym miejscu również Matt Hazard dwanaście, który ma na swoim koncie trzysta osiemdziesiąt osiem punktów. Gratulacje. Drugie miejsce Zakapior P R L trzysta sześćdziesiąt cztery punkty. Trzecie miejsce Cox Gaming trzysta dwadzieścia siedem punktów. Czwarte miejsce Kibic Orląt trzy punkty mniej od Coxa, czyli trzysta dwadzieścia cztery. I piąte miejsce Marcin Tutka dwieście osiemdziesiąt siedem punktów. Ja mam szóste miejsce, ja mam dwieście sześćdziesiąt siedem punktów, a za mną T D I P dwieście sześćdziesiąt trzy. Więc T D I P traci cztery punkty, ale oczywiście kibicuję mu, żeby mnie minął, bo ja nie typuję na poważnie, tylko dla przykładu. Dobra, trzynasty odcinek Ligi Typera, do typowania tym razem tylko pięć meczy, bo ciężko było wybrać więcej. Pierwszy mecz to Arka Gdynia Wisła Kraków, trzynastego maja, godzina osiemnasta. Drugi mecz hit razy dwa Jagiellonia kontra Legia Warszawa, piętnastego maja, godzina dwudziesta trzydzieści. Trzeci mecz również piętnastego maja Lech Poznań, Legia Gda-, Lechia Gdańsk, piętnastego maja, godzina dwudziesta trzydzieści. Czwarty, przedostatni mecz to hit razy dwa derby Borussii, czyli Borussia Mönchengladbach kontra Borussia Dortmund, osiemnastego maja, godzina piętnasta trzydzieści. I ostatni mecz to Górnik Łęczna kontra Radomiak Radom, druga liga, ostatni mecz Radomiaka i Górnika w sezonie, osiemnastego maja, godzina osiemnasta. Czas na typy macie do trzynastego maja do godziny osiemnastej, więc co, ja dzisiaj przedłużać nie będę. Spodziewajcie się vloga z meczu Radomiaka na moim kanale, a ja dzisiaj nie przedłużam i was żegnam. Trzymajcie się i cześć!